Moi drodzy, krzyż jest głupstwem. Nie ja to powiedziałem, ale powiedział to apostoł Paweł, że dla ludzi, którzy nie wierzą w Boga, krzyż jest głupstwem. Dla ludzi, którzy odrzucają Boga, krzyż jest głupstwem. Dla tych, którzy nie potrzebują Boga, krzyż jest głupstwem. Dla ludzi, którzy umiłowali grzech, krzyż jest głupstwem. Dla człowieka, który jest przekonany o własnej samowystarczalności, krzyż jest głupstwem. Dla tego, kto wierzy, że zbawi go jego dobre, moralne życie, krzyż jest głupstwem. I tak właśnie pisze apostoł Paweł, że mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną.